Mam dzisiaj coś bardzo wyjątkowego dla miłośników wyszukiwanek. Słuchajcie, jakie to jest urocze, to jest złe słowo, to jest po prostu rewelacyjne. Zaraz pozaglądamy do środka, ale zanim to zrobimy, jak zawsze, subskrybujcie, żeby Wam nic nie umknęło. Mhm. Tytuł tej przepięknej książki, zobaczcie, jak ona jest ślicznie wydana, w twardej oprawie, to jest wydawnictwo Druganoga, a tytuł to jest Orkiestra i jest taki ważny podtytuł: Rusz w świat i znajdź zagubionych muzyków. I cały patent polega na tym, że mamy tutaj rozkładówki, na które sobie spoglądamy i faktycznie maestro planuje koncert, ale żeby koncert mógł się odbyć, potrzebna jest cała orkiestra, a ci muzycy, oni się rozjechali, są w różnych zakątkach świata i teraz my musimy pomóc szefowi orkiestry znaleźć ich i po prostu ich sprowadzić tam, gdzie mają być, żeby zagrać ten koncert i mamy na to tylko tydzień. Naszymi wskazówkami, słuchajcie, są takie kartki pocztowe, czyli naprawdę niewiele informacji, gdzie jest napisane, jakie to jest miasto, gdzie jest dany muzyk czy muzycy. Kilka ciekawostek o danym mieście, na przykład co zwiedzają albo jak się bawią i my musimy ich tutaj odnaleźć. I jak się domyślacie, za każdym razem na każdej rozkładówce szukamy innego muzyka z innym instrumentem. I na przykład tutaj jest taka pocztówka. Drogi maestro, Tokio to miasto pełne życia, wszyscy tu ciężko pracują. Grając na skrzypcach wchodzimy na tak wysokie tony, by drżały wszystkie witryny w okolicy. Dobrze się bawimy, a ludzie wydają się zachwyceni. I teraz my musimy tutaj, już się domyślamy, że szukamy muzyków grających na skrzypcach. I teraz znajdźcie ich tutaj, to nie jest wcale takie proste. A przy okazji, zobaczcie, jaki fajny pomysł, możemy zwiedzić Tokio. W sensie każda z tych ilustracji, ona ma charakterystyczne elementy dla danego miasta, dla danego krajobrazu. I już Wam mówię, gdzie jeszcze będziemy. Będziemy w Porto, jest tutaj przepięknie. Jesteśmy nawet w Rosji i tutaj dowiadujemy się, zaraz Wam powiem, jacy muzycy tutaj są. Fagot i klarnet. Tutaj są do odszukania te dwa instrumenty, do których przyczepieni są ludzie, to znaczy ich właściciele. I mamy tutaj też taką informację, że akurat w Rosji jest obchodzony Tłusty Czwartek i nie tak jak w Polsce, że to jest jeden dzień, tylko tutaj jest cały tydzień imprezowania, więc domyślacie się pewnie, że tutaj impreza jest przednia. Oglądamy, jak to wszystko wygląda i oprócz tego, że szukamy tych naszych muzyków, no to oczywiście, że można obserwować najróżniejsze postacie i też chłonąć klimat danej ilustracji, czyli tego miejsca na świecie, bo ich jest tutaj bardzo dużo i są naprawdę charakterystyczne elementy.
A tam w tym Tokio ja jedno zauważyłam, że tu są nawet, że tu są nawet dystrybutory bananów, więc takie ciekawostki, no jest tutaj jakby masa rzeczy do oglądania, bo tak jak widzicie, że te ilustracje, one są bardzo, bardzo szczegółowe. Tutaj na przykład jest wycieczka po greckich wyspach i dzieje się tutaj również bardzo dużo. Zupełnie zmienił się klimat, jest inaczej niż w Rosji, a my szukamy tutaj tuby. I ja wiem, gdzie ona jest, no, no. A i właśnie, no bo ja tak mówię, że te ilustracje są takie bardzo szczegółowe i to może być wyzwanie dla niektórych. Gdybyście się martwili, że czegoś nie znajdziecie, z tyłu mamy rozwiązania, są zaznaczone te momenty na ilustracji, gdzie my mamy instrumenty, tudzież instrumentalistów, więc zabawa jest przednia. No ale tak jak mówię, oprócz tego, że ich tutaj znajdujemy, bo pewnie za pierwszym, drugim, trzecim czy piątym razem znajdziecie wszystkich, wtedy właśnie zaczynamy rozmowy o krajach, o tym, co się dzieje w poszczególnych miejscach, jakie tutaj są scenki sytuacyjne, jak wyglądają tu ludzie, jak się ubierają, możliwe, że się dowiecie, jakim językiem rozmawiają. Może byliście na, e, w takich miejscach i po prostu je znacie, wtedy można sobie przypomnieć różne rzeczy. Tu gdzie niegdzie są takie dymki, na przykład jak jesteśmy w Wenecji, to tutaj sobie ludzie rozmawiają, że popłyńmy gondolą, będzie szybciej, a potem pójdziemy na pizzę, więc my możemy się zastanawiać, kto to jest, dokąd oni chcą popłynąć i tak dalej, więc nie można się tutaj znudzić, nie można. A chcę Wam też pokazać ostatnią stronę, no bo jeżeli mamy takie wyzwanie, że trzeba zebrać wszystkich muzyków i możemy się zastanawiać, czy ten koncert się odbędzie, ojejku, jejku, jejku. I ostatnia ilustracja jest przecudowna, bo mamy tutaj zebranych tych wszystkich muzyków, których myśmy tam szukali na poprzednich stronach. Udało się i ten koncert się odbędzie, a jak się przyjrzycie bardzo dobrze, to na widowni zauważycie też postacie, które znowu znamy z poprzednich ilustracji i to są ludzie, których spotykaliśmy w różnych krajach. Oni teraz są tutaj wymieszani i wszyscy razem cieszą się i radują, bo jest koncert i nasza orkiestra, ona już jest w całości.